Siemanko byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj odpalimy potężną paczkę trzydzieści osiemdziesiąt pięć plus albo dwadzieścia iks, ale chyba trzydzieści i dodatkowo dokończymy moje FUT Championsy, otworzymy nagrody i zagramy swoje ostatnie meczyki. Chwalcie się w komentarzach, jak u was FUT Championsy wyszły. Chwalcie się, czy coś z nagród poleciało, wiadomo, łapa do góry i lecimy z odcinkiem. trzydzieści pięć tysięcy punktów odpalone. I na sam początek odcinka zobaczmy, co my tutaj mamy, bo mamy tutaj wiele fantastycznych rzeczy. Na początku skrupulatność codziennych logowań. No, odpalmy sobie, paczuszka jakaś tam, bam. E, dodatkowo zrobiliśmy też architektów troszeczkę, a dokładniej pięćdziesiąt sztuk, więc też mamy fajne, fajne rzeczy do, do odbioru. E, no i co? I odpalamy. Renard, pamiętna Renard z poprzedniego sezonu jako i karta Team of the Year, ale no nie o tym, nie o tym, bo my teraz będziemy odpalać potężną paczkę, a dokładniej pika osiemdziesiąt pięć plus. Ło, ło, okej, Dawid Alaba, Dawid Alaba. Niech tak będzie. I co my tu jeszcze mamy w zadankach? Bo my coś tu mamy szalonego. Mamy Xaviego na wypożyczenie, ale to, no, to nie jest istotne tak naprawdę. Xavi Alonso, Xavi, Xavi, Xavi Hernandez nie jest tutaj mega jakimś usposobieniem zawziętości. Natomiast najważniejsza rzecz, najważniejsza rzecz, oczywiście, że tak. Konate, Ibrahima Konate. I jeszcze paczka pięć osiemdziesiąt siedem plus. Matko jedyno, co tu się będzie działo? Tego nie wie nikt. Natomiast wiem jo, że ten Konate od razu wskakuje do naszego składu. A nasz skład w tym momencie e, przeobraża się w taki oto sposób. No bo Konate to jest karta, o której troszeczkę marzyłem. Zastanawiałem się dlatego, czy wbiję w ogóle ten e, trzydziesty piąty poziom. Ostatecznie się udało. Jak się udało, no to trzeba z tego pana Konate pokorzystać po prostu. My Lucio będziemy sprzedawać, oczywiście, że tak. W takiej sytuacji Lucio idzie na, no, tak zwaną sprzedaż. Na tak zwaną sprzedaż on kosztuje osiemset tysięcy, kosztował. A w tym momencie, porównaj cenę, pięćset tysięcy. Natomiast to jest mało istotne, bo ja go sprzedaję tak czy siak. Natomiast y, ważniejsze w tym wszystkim jest to, że na przykład taki Valverde, Federico Valverde był kupiony za czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy, a teraz on kosztuje dosłownie czterdzieści tysięcy. No, czy tam sześćdziesiąt. Więc czterysta tysięcy w tak zwanej, no, w tak zwaną dupkę. Yy, Sonaldo, Heung-min Son, dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące. Teraz Foder. Po prostu Foderinho. Eee, więc no, no trzeba się z tym pogodzić. Eee, Smith tak samo, sto tysięcy. Pamiętam, jak się cieszyłem, jak ją kupiłem na ławeczkę, teraz Foderinho niestety. Eee, czy ja czy, czymś się jeszcze mogę pochwalić takim e, złotym interesem? Chyba nie, bo na przykład Marcos Llorente trzysta tysięcy, a w tym momencie sześćdziesiąt. No, czyli Lisandro Lopez, że tak powiem, taktycznie. Szczelinka też y, Kupiona za milion osiemset. <laughs> W tym momencie kosztuje bagatela czterysta tysięcy. No jest grubo, nie? Tak szczerze, jest, jest grubo, jeśli chodzi o całokształt naszych y, interesów. Ale cóż, no tak się czasem dzieje, tak się czasem dzieje, trzeba się z tym pogodzić. Walczymy w FUT Championsach, żeby wbić najwyższą możliwą rangę. Bam, lecimy. Partnerem kanału jest G dwa A kropka com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie, polecam. Sześć meczyków do końca, moi drodzy, a my mamy w tym momencie paczuszkę, potężną paczuszkę, przynajmniej z definicji potężną, a w praktyce zobaczymy, czy ona faktycznie będzie taka potężna. Gdzie ona jest? Ty, ukradli mi ją. Dobra, jest. Jedziemy. pięć osiemdziesiąt jeden plus. Let's go! Ikona chyba! Ikona chyba! Chyba, ale nie jestem pewny. S P? Nie. Nie, to będzie ten. Yy, no, ktoś tam będzie, ale czekajcie. Milano S P. Kin osiem dziewięćdziesiąt. I Rain. O, i myślałem, że ikona. Come on. Come on. To by tak dobrze... O Jezu, o Jezu, jak dramatycznie. To by tak dobrze wyglądało, jakby tutaj ikonka siadła. Tak pięknie by to wyglądało. Tak cudownie. No i potężna paczka. trzydzieści osiemdziesiąt pięć plus. Ale zanim to przepowiednia. Udareczka. Przepowiednia co nam mówi. O, Nigeria. No będzie się działo, będzie się działo, absolutnie. To chyba może oznaczać, że będzie potężna karta, że to będzie potężne, potężne zwycięstwo, tak mi się wydaje. Dzięki ci, Suzameczyk, dzięki, dzięki. trzydzieści osiemdziesiąt pięć plus, let's go, wieloznaczna, jest zimówka. S P O. Hadzi? Hadzi, ikona, let's go. Dobra. Parejo. Parejo i Hadzi. Dobra, ej, jest, jest póki co not bad. Póki co jest not bad, ale co będzie dalej? Zobaczmy. No. Ile ten Chiesa kosztuje? Bo ten Chiesa, wydaje się, że może tutaj... To jest ten Chiesa eventowy, który ostatnio był w ogóle nie do kupienia? No paczka potężna, szczerze? trzydzieści osiemdziesiąt pięć plus, mega, mega paczka. No, dziko, dziko, dziko. Trzy meczyki decydujące z dobrym pingiem będziemy grali. I szponcimy, szponcimy, szponcimy. Jedziemy, jedziemy, jeden zero. Let's go, Rafael Lalon. Piękna bramka, brameczka do pustaczka, dwa do zera. Wow, Kylian Mbappé? Andrzej. Mbappé? Bardzo dobrze. Nice, Lelalon. Szczelinę, szczelinę.
No i najsik, no i najsik, najsik, dziesiąte zwycięstwo. No i proszę Państwa, rozpoczynamy mecz o jedenaście zwycięstw. O jedenaście zwycięstw rozpoczynamy spotkanie. E, mówiąc szczerze, nic specjalnego. Natomiast no jedenaście winków też będzie spoko. Nawet jak nie idzie, to te jedenaście winków też będzie oki, tak? Nowy padzik, śliczny, choć podobny w sumie. No tylko ten fiolet, a ten taki, och, no ten najpiękniejszy kolor, jaki widziałem na padzie, naprawdę. Jest cudowny. Nice, let's go! Ale klasycznie, ale klasyczne uderzenie, matko jedyna, ty Mbappe na finezji. Specjalnie tak, żeby wypluł pod nogi Salaszka. I ba, mamy golissimo. Siu, Rafael Lalon. Lalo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 l. Pięknie. Ależ, ależ zwycięstwo, ależ to było widowisko. Proszę Państwa, proszę Państwa, proszę Państwa. Wbijamy jedenaście winków. Yy, no nie jest to szczyt marzeń, absolutnie nie, ale no jest. Nie jest to szczyt marzeń, ale po prostu jest. I to też trzeba wziąć na cycę, na klatę. No i co? No i rozpoczynamy wielki pack opening. Zobaczymy, czy coś ciekawego jesteśmy w stanie tutaj wyszpącić z tych paczek, z tych pików w szczególności, bo te piki są genialne. Zaczynamy. Pierwszy pik. Okej. Okej, dobra, ujawniamy wszystko, bo to nie ma sensu tutaj czekać i manualnie wszystkiego robić. Okej, no jakby to powiedzieć. Szału nie ma, szału nie ma, natomiast może drugi pik, może drugi pik coś tutaj pozmienia. Znowu, <laughs> super, ale no genialny pik, się zaczyna znowu dobrze. Bardzo dobrze, fatalnie. Nieważne. Nieważne, nie widzieliśmy tego. A to jest wymienny pik, ja zawsze o tym zapominam. Jedziemy, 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 jedziemy. Ja pierdykam. Nie wiem, nie wiem co powiedzieć. Nie wiem co powiedzieć, ale no jest nieciekawie. <laughs> Jest nieciekawie, no. Fatalne piki, fatalne nagrody na ten moment. Natomiast być może w tym momencie, być może teraz zadzieje się magic. Zadzieje się magic i coś tutaj ciekawego będziemy w stanie wyszpącić. Eee, dwa razy osiemdziesiąt siedem plus. Zobaczmy, zobaczmy. Nawet nie ma specjalnej karty, ok. Napastnik, Francja, kobieta. Ok, to będzie Katoto, tak? Katoto albo inne Diani? Reiten? I Katoto. Katotą. Katotę. No, bywało lepiej, bywało lepiej, absolutnie. Natomiast spokojnie, bo to jeszcze daleka droga. osiem dziesięć x osiem cztery plus, let's go. Inform, o, super. Ja to skipnę po prostu.
Olga, ja pierdzielę. Jak fatalnie. Jak fatalnie. Ty. To wygląda gorzej niż źle. A, jeszcze dwadzieścia x osiemdziesiąt dwa plus, dobra. No dobra, informik też na koniec. Napastnik. O, z Honolulu mamy kobietę. Honolulu, ewidentnie, ewidentnie to jest Hulululu. Honolulululu. Paredeszę. Dumaraj. Dumorej. Dobra, mega, a, mega paczka jest, dobra, zamiast... O! I wieloznaczna, ty! I może tutaj coś fajnego by dali, co? Matko jedyna, nie wiem, ja, ja nic nie trafię. Nie, nie, to jest, to jest jakiś absurd, ja nic nie trafię już. Nigdy chyba w tej grze. Naprawdę, to, to jest tak szkodliwe zjawisko, jeśli chodzi o te paczki, że to jest dramat, nie? W sensie ja nie pamiętam, kiedy ja coś fajnego trafiłem, naprawdę. No i proszę państwa, paczka z ikoną. Paczka z ikoną na mym głównym koncie. osiemdziesiąt siedem plus. Tak jak już w ostatnim odcinku mówiłem, trafić cokolwiek w moim wykonaniu w tej grze, no daleka droga, bardzo daleka droga, ale czy jesteśmy w stanie coś ciekawego tutaj naszpącić, ugotować? Zróbmy sobie przepowiednię małą. Dobra, przepowiednia mówi nam, że będzie tragicznie. Natomiast już były przepowiednie, które mówiły nam, że będzie fenomenalnie. I te przepowiednie się nie sprawdzały w ogóle. Więc być może to jest ten moment, to jest ta chwila, to jest to wydarzenie, które sprawi, że coś tutaj poszpąci fajnego. Paczka z ikoną osiem siedem plus, let's go. Napastnik, Hiszpania. Fernanda Torres. On ma fineski, on ma fineski. Więc jako tako jeszcze by szło z niego coś tam porobić, no. trzysta tysięcy, to można powiedzieć, że paczka się zwróciła, tak szczerze. Bo ta paczka jest dosyć tania, sto pięćdziesiąt tysięcy. Yy, no, pff. Natomiast nie wiem, czy to jest w ogóle coś warte. Może, chyba że ewentualnie bym sobie szczelinę sprzedał, Torresa bym dał, a wtedy Leao na L P. To jest jakaś droga, to jest ewentualnie jakaś droga.